Zaciekaw znajomych tą sztuczką. Google, specjalnie dla ciebie. Wygraj zakład, zaciekaw, imponuj. Zobacz. Dobra, witam. Jest to normalna stronka z innymi goglami. Więc tak. O co w tym chodzi? Pierwsza, gdy klikniemy, na, żeby wpisać, świecą nam się normalne gogle. Ale gdy klikniemy na dwa O, co te O zrobią? Po prostu znikną. Gdy znowu klikniemy, one się pojawią. Dlaczego można tym zaciekawić znajomych? Dlatego, że normalne gogle nie mają takich dwóch funkcji, jak widzimy. Jest to normalnie taka mała, fajna y, sztuczka. Ym, tą sztuczką dlatego można zaciekawić, że to jest bardzo nawet fajne, możemy tak powiedzieć. Ym, no i normalnie, dobra stronka, można dobrze zaciekawić. Link w opisie. Dziękuję, zapraszam do subskrypcji specjalnie dla spryciarze kropka p l.